Cześć wszystkim, z tej strony Mardey. W tym filmie opowiem wam, co najbardziej mi się podoba w Norwegii. E, słuchajcie, mm, zdecydowałem, że w końcu opowiem, co takiego ciekawego mi się tutaj podoba w Norwegii. Są niektóre takie aspekty, które bardzo, ale to bardzo różnią się od Polski, więc wypadałoby o nich, słuchajcie, opowiedzieć. Dlatego w tym odcinku opowiem wam co nieco, co, co mi się podoba właśnie w Norwegii, ale żeby nie było zbyt słodko, to kiedyś, albo raczej trochę później zrobię odcinek, w którym wam powiem, co mi się nie podoba w Norwegii, żebyście mieli takie plusy i minusy mniej więcej. Więc usiądźcie sobie wygodnie, a ja wam opowiem na moich przeżyciach, co mi się podoba w Norwegii. Zaczniemy od tego, że w Norwegii najbardziej podoba mi się natura. Ja jestem typem osoby, która naprawdę, naprawdę lubi góry, lubi zimę i właśnie to też jest jeden z podpunktów, mianowicie jest to zima. Em, Lubię bardzo góry, lubię naturę norweską, wszystkie fiordy, wszystkie, wszystkie wzgórza, pagórki. Jest to teren, który się różni bardzo od terenu polskiego, gdyż, mm, gdyż wychodząc tutaj, powiedzmy, w las, będziemy widzieć no góry, nie oszukujmy się, wszędzie są góry. Jest to nieco trochę uciążliwe, no, ponieważ gdy ktoś mieszka, powiedzmy, na szczycie jakiejś góry, to taka, powiedzmy, jazda rowerem wykończy go niesamowicie, ale mimo wszystkiego natura w Norwegii jest naprawdę piękna i jeżeli kiedykolwiek będziecie w Norwegii, to naprawdę polecam wam pójść na jakiś spacer albo po prostu się przejść gdzieś w okolicy, gdzie jesteście i zobaczycie, że będziecie mieli dostęp do gór praktycznie wszędzie i to jest naprawdę na plus według mnie. Drugim podpunktem, o którym wam wcześniej już y, wspomniałem, jest zima. Ja jestem tak samo typem osoby, który niesamowicie lubi zimę, lubię sporty zimowe, lubię, jak pada śnieg, lubię rzucać się po śniegu. Naprawdę śnieg to jest dla mnie największa zabawa, dlatego też uwielbiam zimę niesamowicie. Możecie się domyśleć, że zima w Norwegii jest naprawdę sroga. Przez ostatnie parę lata była nieco taka słabsza i w sumie robi się coraz słabsza z roku na rok. Natomiast gdy wyjedziemy gdzieś na północ Norwegii, będziemy mogli zobaczyć naprawdę, naprawdę srogą zimę. Mogę wam jeszcze dodać taką ciekawostkę, że niektóre miasteczka są zrobione specjalnie po to, e, aby ludzie mogli przyjeżdżać tam na narty, że to nie są, nie są to miasteczka, w których ludzie mieszkają na co dzień, są to po prostu miasteczka, w których stoją domy, stoją, są puste przez większość roku, aż w końcu przyjdzie zima i ludzie mogą sobie tam pojechać, pojeździć na nartach, na stokach i tak dalej, więc naprawdę bardzo pozytywna rzecz. Kolejna rzecz, jaka mi się podoba, to jest norweska architektura.
Yy, ogólnie jest bardzo dużo blok- blokowisk w Norwegii. No nie oszukujmy się, wszędzie są blokowiska w każdym, w każdym zakątku świata, tak? Ale Norwegia ma bardzo specyficzny styl, jeżeli chodzi o domy. Są to malutkie domki, zazwyczaj jakieś kolorowe, czerwone, czasami są też żółte, pomarańczowe, coś w tym stylu. Bardzo się wyróżniają, najczęściej takie domki stoją właśnie przy fiordach i tam właśnie tą architekturę możecie najczęściej spotkać, więc jeżeli będziecie gdzieś w okolicy, jeżeli będziecie mieli okazję zwiedzić fiordy, to możecie zobaczyć, że, że właśnie bardzo dużo takich domków tam stoi. Kolejnym punktem na mojej liście jest standard życia i tutaj chodzi mi głównie o ekonomię. No nie możemy tutaj się oszukiwać, że Norwegia jest krajem biednym, bo Norwegia krajem biednym nie jest. Norwegia jest krajem cholernie bogatym i nawet taka osoba, która pracuje na jakiejś zwykle, zwykłej budowlance, jest w stanie żyć na bardzo wysokim poziomie, tak? Jest to naprawdę bardzo duża różnica w porównaniu do Polski i myślę, że każda osoba, która tutaj przyjedzie, choćby pracować na sprząt- jako sprzątacz, będzie naprawdę prowadzić jakieś dogodne życie. Co się tyczy również ekonomii, bardzo podoba mi się w Norwegii fakt, że można wszędzie płacić kartą bankową. Naprawdę nie spotkałem się, jak osiem lat tutaj ży- żyję, nie spotkałem się z sytuacją, gdzie nie mógłbym zapłacić kartą bankową. Naprawdę jest to super sprawa, słuchajcie. Nie musicie wyciągać żadnych pieniędzy z banku, czy tam z bankomatów, chyba że jeżeli faktycznie chcecie, to oczywiście można to zrobić, żebyście sobie nie myśleli, że nie ma tutaj w ogóle żadnych kas, które nie przyjmują prawdziwych pieniędzy, tak? Jest to naprawdę niesamowity sposób na pozbycie się zbędnych pieniędzy. Od któregoś roku, nie pamiętam dokładnie którego, Norwegia wycofała swoje groszówki. Kiedyś w Norwegii były pięćdziesięciogroszówki, nazywało się to øre. Jednak wycofali te pieniądze, bo po prostu były im zbędne, dlatego zostały same jednokoronówki, pięciokoronówki, dwudziesto i później już były papierkowe, tak? Podoba mi się właśnie to bardzo, że można płacić wszędzie kartami, w przeciwieństwie do Polski. Oczywiście, jasne, można płacić w niektórych sklepach, niektórych, no w większości sklepach można płacić kartami, natomiast gdy idzie się do jakichś mniejszych sklepików, powiedzmy jakieś sklepiki osiedlowe, to już trzeba mieć pieniądze i y, będzie problem właśnie z kupieniem czegokolwiek za pomocą karty bankowej. Kolejną rzeczą, która mi się bardzo podoba w Norwegii, jest, y, jest pomoc społeczna. Norwegia dba bardzo o swoich mieszkańców i robi wszystko, aby mieszkańcy, no wiecie, czasami się komuś noga powinie, czasami coś się stanie złego, tak, że osoba powiedzmy straci pracę, straci mieszkanie. Norwegia dba bardzo o to, aby wszyscy mieszkańcy mieli jakąś szansę na normalne życie, więc pomoc społeczna w Norwegii jest bardzo, bardzo na wysokim poziomie.
E, przykładem tego może być, że osoby, które nie mają pracy i próbują ją znaleźć, ale im się nie udaje, zostają wysłane na kursy bezpośrednio do państwa, na których są prowadzone zajęcia szukania pracy, które są oczywiście też odpłatne, więc osoby mogą naprawdę stanąć na nogi właśnie z taką pomocą. To jest naprawdę na plus w Norwegii. Kolejną rzeczą, jaka mi się podoba w Norwegii, to jest komunikacja miejska. Nie wiem dokładnie, jak wygląda komunikacja miejska w innych miastach, ale wierzę, że jest bardzo podobna. Natomiast w stolicy rzadko, bardzo rzadko zdarza się, żeby pociąg, autobus, tramwaj czy nawet łódź przyjechało za późno, tak? Naprawdę bardzo sporadyczny, sporadycznie się to dzieje. Jeżeli taka, jeżeli taka rzecz się stanie, to oczywiście możemy sprawdzić w aplikacji w telefonie czy na internecie, czy faktycznie jakiś pociąg, czy, czy powiedzmy autobus się spóźni, tak? Więc wszystko jest update'owane bardzo, bardzo szybko, więc jeżeli na przykład nasz pociąg nie przyjeżdża, to możemy zobaczyć sobie na in-, stronie internetowej, czy dlaczego ten pociąg nie przyjeżdża, tak? Kolejną sprawą jest to, że tutaj w stolicy jest bardzo fajny system podróżowania. System podróżowania polega na tym, że wykupujemy bilet, a bilet jest ważny na strefy. Więc Oslo jest podzielone na cztery strefy. Pierwsza strefa to jest oczywiście strefa najtańsza, to jest Oslo i wszystkie okolice. Druga strefa to jest już trochę dalej, trzecia i, tak, i czwarta i tak dalej. Oczywiście to jest granica, do, gdzie, gdzie Oslo sięga, gdzie, gdzie sięgają właśnie zasięgi Oslo. Im dalej jedziemy, tym więcej będziemy płacić oczywiście, tak? Natomiast y, bardzo fajny jest fakt, że kupując bilet, powiedzmy na strefę pierwszą, godzinny, bo taki tylko mamy, kupujemy bilet, który jest ważny w każdym środku transportu. Dlatego kupując bilet, powiedzmy ten godzinny, możemy też kupić jednodniowy, możemy kupić tygodniowy i oczywiście miesięczny, o którym Wam zaraz opowiem. Kupując taki bilet, wchodzimy do autobusu, następnie wchodzimy do, do jakiegoś metra, wychodzimy, idziemy do pociągu, jedziemy kawałek pociągiem i ten bilet jest ważny wszędzie, absolutnie wszędzie, nawet na łodziach. Ja Wam teraz pokażę, tutaj mam taką kartę. To jest karta magnetyczna, którą możecie sobie zakupić. Karta magnetyczna działa w taki sposób, że kupujemy sobie bilet właśnie na tej karcie magnetycznej. Możemy sobie kupić bilet jednodniowy, możemy sobie kupić bilet jednogodzinny, to już od nas zależy. Natomiast nie opłaca się kupywać takich właśnie mniejszych biletów, bo po prostu ta karta będzie leżeć. A kiedyś te karty były darmowe, natomiast teraz kosztują one bodajże pięćdziesiąt koron, więc jeżeli <laughs> kiedykolwiek taką będziecie mieć, to radzę wam jej nie zgubić. Ja na tej karcie mam akurat bilet miesięczny, więc wchodząc do autobusu, albo przeciągam sobie y, obok takiego automatu to, tą kartę i robi pip, pokazuje mi, czy jest, y, czy jest zielona dioda, czy jest czerwona. Czerwona to znaczy, że bilet jest nieważny, zielona to znaczy, że jest ważny. Pokazuje również datę, do, do kiedy bilet jest aktywny. Y, Fajna rzecz w tej karcie jest to, że w centrum, teraz mówię o Oslo, nie mówię już o tam granicach, bo na granicach Oslo jest zupełnie inaczej. W centrum Oslo Takiej karty nie musimy pokazywać. Taką kartę musimy po prostu ze sobą mieć. Jeżeli jest jakaś kontrola, to wtedy tą kartę pokazujemy. Jeżeli nie ma, no to ona po prostu leży i ten bilet mamy tutaj przygotowany, tak? Natomiast y, troszkę dalej od Oslo jest zupełnie inna sytuacja, ponieważ y, w Oslo jeżdżą czerwone autobusy. To jest właśnie znane dla Oslo, że jeżdżą tam czerwone autobusy, widzimy czerwony autobus, wiemy, że jeździ on w Oslo, tak? Y, troszkę dalej są autobusy zielone i to są autobusy, które jeżdżą y, w miastach, które są poza granicami Oslo, czyli powiedzmy w strefie drugiej albo w trzeciej. I wtedy taką kartę musimy pokazać. Czyli wchodząc do autobusu musimy przeciągnąć przez maszynę i wtedy, wtedy kierowca wie, że mamy ważny bilet, bo w tych autobusach po prostu kontrol nie chodzi. Kolejna sprawa, która mi się bardzo podoba, jest to system edukacji. O systemie edukacji już ode mnie słyszeliście, więc polecam wam obejrzeć film, który wam podlinkuję w opisie tego filmu. Będziecie tam mogli sobie mniej więcej zobaczyć, jak wygląda szkoła norweska od podstawówki aż po studia, możecie się tam dowiedzieć wszystkiego. Natomiast ja tutaj w skrócie wam powiem, że system edukacji jest naprawdę, naprawdę bardzo dobrze skonstruowany w porównaniu do polskiego systemu edukacji. Ja wam tego tutaj wszystkiego nie opowiem, bo jest tego za dużo, dlatego zapraszam was serdecznie do filmu. Natomiast myślę, że wypadałoby po prostu wspomnieć o tym, że ten system edukacji to jest jedna z rzeczy, których lubię w Norwegii. Kolejną sprawą jest poczucie bezpieczeństwa. To jest rzecz, która naprawdę różni się od Polski i bardzo mi się to podoba właśnie w Norwegii. Chodzi tutaj o poczucie bezpieczeństwa. Wychodząc w nocy na miasto w Norwegii, nie boję się zupełnie o nic. O niczym totalnie nie myślę, bo ludzie, którzy są w, wieczorem właśnie, czy to na mieście, czy to sobie spacerują, czy cokolwiek, mogę być przekonany, że ta osoba po prostu nic mi nie zrobi. Zupełnie od, zupełna odwrotność niż w Polsce. W Polsce wychodząc, muszę mieć tak w świadomości mniej więcej, że ktoś może na przykład mnie pobić lub coś w tym stylu. To też oczywiście zależy od miejsca, w którym mieszkamy, dlatego nie myślcie sobie, że ja generalizuję, że mówię tutaj o wszystkich, o tak, o wszystkich Polakach, ale no nie oszukujmy się, Norwegia jest moim zdaniem o wiele bardziej bezpieczna niżeli Polska, tak? To taka jest moja opinia na ten temat. Kolejną sprawą jest równość. Słuchajcie, to jest bardzo ciekawa sprawa, bo w Polsce może się z tym spotkaliście. Powiedzmy, powiedzmy taki przykład, przez który będziecie striggerowani, homoseksualność. W Polsce, jeżeli ktoś jest homoseksualistą, to po prostu ma jebany. W Norwegii jest zupełnie odwrotnie, jest naprawdę bardzo duża równość. Czy to właśnie jeżeli chodzi o homoseksualistów, czy to chodzi y, o poczucie, y, poczucie równości w pracy, czy poczucie równości w szkole. Wszędzie każda osoba jest dla siebie równa, niezależnie od tego, czy ktoś jest czarny, czy ktoś jest biały, czy ktoś jest homoseksualistą i tak dalej. Jest poczucie tego, że ludzie są dla siebie równi. Nie ma czegoś takiego, że na przykład jest starsza osoba i mówi: o, powinieneś mieć szacunek dla mnie, bo ja jestem starszy. Nie, każdy jest dla siebie równy, tak? W Norwegii. Czy to osoba starsza, czy to osoba młodsza, każdy jest na tym samym poziomie. Widzę zupełnie co innego w Polsce, więc myślę, że to jest na, naprawdę na plusik w Norwegii. Ostatnią rzeczą, która bardzo mi się podoba w Norwegii, jest to fakt, że wszyscy mówią do siebie po imieniu. I tak, teraz możecie pomyśleć, hmm, no, no tak, no mówicie wszyscy do siebie po imieniu, ale to taki w sumie jest brak szacunku, tak, że powinniście mówić pan, pani. I owszem, kiedyś było coś takiego, że do starszych mówiło się wy, czyli państwo, tak, czyli di po norwesku. Mówiło się coś takiego, natomiast już się tego nie robi. Wszyscy mówią do siebie po, po imieniu. Albo mówisz ty, albo mówisz po prostu po imieniu, czego w Polsce nie ma. Według mojego uznania, ja uważam, że Polska jest pod tym względem troszkę zacofana, bo żyjemy w nieco innych czasach i uważam, że no oczywiście szacunku do starszych osób, pan, pani jest bardzo fajne. Natomiast y, uważam, że no jak ktoś do kogoś się powie po imieniu, no to chyba raczej się nic nie stanie, tak? To nie powinny, nie powinien być żaden ból o to. Natomiast w Polsce jest zupełnie inaczej. No wyobrażacie sobie, żeby jakiś właśnie nastolatek powiedział do, do kogoś po imieniu, to wtedy już o, gówniarzu w ogóle, jak ty sobie wyobrażasz, żeby do mnie po imieniu mówić? Jestem dla ciebie pan, czy tam pani, a, a nie, ty będziesz do mnie po imieniu mówić, tak? Więc y, bardzo duży plusik, że można z wszystkimi normalnie pogadać. To jest też odnośnie tej równości, tak? Niewymagane jest, żeby do kogoś mówić pan lub pani. No dobra, to było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to możecie dać kciuka w górę. Ehm, natomiast tak jak mówiłem, żeby nie było zbyt słodko, że siedzę tutaj i wychwalam tą Norwegię, o Jezus, jaka ona jest super świetna w ogóle. Ehm, zrobię też film na temat tego, czego nie lubię w Norwegii i tam się dowiecie na podstawie moich doświadczeń, czego właśnie nie lubię w Norwegii, więc jeżeli ten film się już pojawił, to będzie gdzieś tutaj. A jeżeli się jeszcze nie pojawił, to po prostu będziecie musieli poczekać i w przyszłości tutaj się pojawi karta, więc sobie w nią będziecie mogli kliknąć. Ja natomiast wam dziękuję za obejrzenie jeszcze raz tego odcinka. Będzie się ich pojawiać więcej na temat Norwegii, więc warto zasubskrybować. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie, trzymajcie się cieplutko, na razie i cześć!